Dawno, dawno temu Celestica była tutaj. Lecz zarówno ludzie, jak i miasto zniknęły. Z czasem przybyli nowi ludzie, żeglujący przez morze, przyzwani miłością do Sinnoh, wielkiego i wszechmocnego. Lecz różny był Sinnoh, którego każdy z ludów cenił, a zacięte spory i zażarte wojny zawsze były w pobliżu. Nazywali siebie Celestica, imię, którego nie mogli od tak przyjąć. A jednak przywłaszczyli je sobie, co doprowadziło do tragicznych sporów. W ten sposób nasze imię znów ożyło, choć cały nasz lud odszedł. Lecz nawet jeśli imię przetrwa, jego serce nie przetrwa.
Pierwszy raz hasło Celestica pojawia się, gdy May, czyli członkini klanu Diamentu, gra na flecie, by przywołać Pokemona Weedira. Okazuje się, że jest to Celestica Flute, który według przekazu Adamana był darem od samego Almighty Sinnoh, a my wiemy, że chodzi o Arceusa. Możemy odnieść wrażenie, że klan Diamentu z racji posiadania Celestica Flute to potomkowie ludu Celestica, ale to tylko złudne wrażenie, bo przytoczony na początku Old Verse o numerze 5 wprost to dementuje. Poza tym wraz z rozwojem fabuły dowiadujemy się, że te same flety posiadają także opiekunowie Noble Pokémon z klanu Perły. Wersy jasno opisują sytuację, że lud Celestica istniał w Hisui jeszcze przed przybyciem, cytuję, nowych ludzi, którzy żeglowali przez morze zmotywowani miłością do wszechmocnego Sinnoh. Zaznaczam, że w czasach Hisui słowo Sinnoh oznaczało byt lub bóstwo, a nie nazwę regionu z gier Pokémon Diamond, Pearl czy Platinum oraz remake'ów. Old Verse wspomina o tym, że każdy z przybyłych ludów wyznawał Sinnoh na swój sposób, co prowadziło do zażartych konfliktów między nimi. Klan Diamentu uważał, że wszechmocnym Sinnoh jest byt odpowiedzialny za czas, czyli Dialga, natomiast klan Perły twierdził, że wszechmocnym Sinnoh jest byt odpowiedzialny za przestrzeń, czyli Palkia. No patrzcie, kto zjawił się na czas! Czy w końcu zdałaś sobie sprawę, że marnujesz cenny czas wszechmocnego Sinnoh, kłaniając się oszustowi?
A ty znów upierasz się przy swoim fałszywym wizerunku wszechmocnego Sinnoh jako władcy czasu. Mój lud podąża za prawdziwym, wszechmocnym Sinnoh, który jest źródłem wszelkiego stworzenia i władcą przestrzeni.
Według przekazu starych wersetów każdy z tych klanów tytułował siebie Celestica, mimo że nie mieli legitymacji ani prawa, by się tak nazywać. Najzwyczajniej przywłaszczyli sobie ten tytuł po ludziach, którzy pierwotnie zamieszkiwali Hisui i nagle zniknęli, a mowa o rdzennym i starożytnym ludzie Celestica. Wielu z Was mogłoby zapytać, a co z członkami ekspedycji Galaxy? Odpowiedź jest prosta. Gdy pisano stare wersety, na terenie Hisui nie było jeszcze osadników z ekspedycji, a jedynie zamieszkiwały go dwa wspomniane klany.
Z przytoczonego wersetu dowiadujemy się, że Celestica to określenie ludu zamieszkującego Hisui i miasta o takiej samej nazwie. Nie ma wątpliwości, że Old Verse zawierają bardzo dużo informacji odnośnie historii Hisui i starożytnego ludu Celestica. Zatem zaczniemy od przeanalizowania najważniejszych z nich. Czytając opis pojedynczego przedmiotu, dowiadujemy się, że jest to zbiór starych poematów odkrytych na terenie Hisui. Dostajemy także stwierdzenie, że oceniając charakter pisma, wszystkie z poematów zostały napisane przez tę samą osobę. Kim jest wspomniana osoba? Tego niestety twórcy gry nie przedstawili nam bezpośrednio, ale gdy dokonamy wnikliwej analizy i połączymy fakty, to wszystko będzie jasne. W ustaleniu autorstwa pomoże nam treść Old Verse o numerze 17, który brzmi następująco.
Dawno, dawno temu istniał Bóg Pól, a dawno temu istniał Bóg wiosny. Kręcił się na hisuińskim wietrze, przynosząc życie wszystkiemu, co rośnie. Gdzie się podziewasz, kiedy stąd znikasz? Zapytałam pewnego dnia Boga wiosny. Nie dał mi jasnej odpowiedzi, ale wciąż miałam przeczucie. Nie ma tutaj wielkiej, mrocznej, niewypowiedzianej prawdy. Po prostu nie lubi zimna.
Analizując treść wersetu, opisuje on spotkanie Boga Wiosny i autora wersetu, bo mamy bezpośrednie pytanie do stworzenia, które nie udzieliło odpowiedzi. Dodatkowo mamy sugestię o tym, że byt ten nie lubi zimy. Więcej w tym temacie wyjaśni nam misja 94, którą dostajemy od Cogity. Gdy uzupełnimy dane w Pokédexie o trzech legendarnych Pokemonach nazywanych Forces of Nature, to kobieta przedstawi nam czwartego z nich, Enamorusa. Dodatkowo dowiadujemy się, że Pokemon ten został okrzyknięty zwiastunem wiosny. Gdy go złapiemy, to Cogita wyjaśnia, że przybywa do Hisui, gdy tylko przeminie zima. Wspomina także, że towarzystwo Pokemona jest dla niej wielką pomocą w przewożeniu jej tam i z powrotem przez Hisui. Podsumowując, mamy dowód, że Cogita zna się od lat z legendarnym Pokemonem Enamorusem. Jest on zwiastunem wiosny, a przekładając to na poetycki język, można nazwać go bogiem wiosny. Możemy więc na tym etapie założyć, że autorem Old Verse jest Cogita. Jednak aby dostarczyć więcej dowodów, posłużę się Old Verse o numerze 12.
Zimowy, surowy, pełen dziwnej mocy. Z pewnością kraina Hisui przypomina nieco Sinjoh. Tu, gdzie narodził się starożytny lud Sinnoh, spędzę wieczność, aż pojawi się ten, który ma misję.
Nie chodzi tutaj o podobieństwo Hisui do Sinjoh, którego fragment mogliśmy odwiedzić w grze Pokémon Heart Gold czy Soul Silver. Nie chodzi również o fakt, że w Hisui narodził się starożytny lud Sinnoh, a więc skojarzony z Arceusem, bo przypominam, że w tych czasach Sinnoh nie oznaczało nazwy regionu, a Pokemona stworzyciela. Znaczącym fragmentem jest ten, który wielu mógł umknąć, a mianowicie chodzi o, cytuję: Tu, gdzie narodził się starożytny lud Sinnoh, spędzę wieczność, aż pojawi się ten, który ma misję. Wygląda na to, że autor wersetu jest nieśmiertelny i nie będzie mógł odejść zarówno z regionu Hisui, jak i zakończyć naturalnie swojego życia, dopóki nie pojawi się ktoś z misją. Cofnijmy się do momentu, gdy gracz zostaje wygnany z wioski Jubilife i przy przewodnictwie Volo trafia do miejsca, gdzie stacjonuje Cogita. Kobieta wypowiada wtedy następujące słowa.
Ach, ten nieszczęśnik, o którym mówiłeś, zagubiony w czasie i przestrzeni. Ojej, zagubiony. Wygląda na to, że dzięki tobie w końcu będę mogła wypełnić swój obowiązek.
Gracz dopytuje o szczegóły, a Cogita doprecyzowuje.
W rzeczy samej jestem tu, by cię poprowadzić, zagubiony, ponieważ zadanie zapobieżenia wielkiej katastrofie spoczywa właśnie na tobie. Pęknięcie w czasoprzestrzeni musi zostać naprawione, aby czas i przestrzeń nie zostały zaburzone.
Po wejściu do namiotu, wysłuchaniu tego, co należy zrobić i zwątpienia dotyczącego misji związanej ze strażnikami jeziora, Cogita odpowiada.
Proszę, oszczędź mi swoich wątpliwości, młodzieńcze. Znam stare słowa i to, co nam nakazują. Nie muszę wiedzieć, na ile są prawdziwe i niezależnie od tego jestem zobowiązana przekazać je dalej. Jakie to bezduszne ze strony moich przodków. Zostawić własne dzieci z legendą, nie zdając sobie sprawy, jakie przysporzy im to trudności. Ale jesteśmy teraz i tutaj. Znasz swój obowiązek i wypełnisz go, prawda?
Gdy ukończymy pierwsze zadanie od jednego ze strażników jeziora, to Cogita wypowie następujące słowa.
A więc legendy mówią prawdę. Zatem czerwony łańcuch również musi być prawdziwy.
Kolejny interesujący dialog o przeznaczeniu kobiety dostajemy, gdy wykonamy wszystkie zadania od strażników jeziora i udamy się do Shrouded Ruins na terenie Crimson Mirelands, by zgodnie z wytycznymi otrzymać czerwony łańcuch. Gdy pojawia się Cogita, to Adaman, czyli przywódca klanu Diamentu, wypowiada następujące słowa. Pojawiasz się tylko wtedy, gdy nadchodzi właściwy czas, co? Myślę, że to wraz z wiekiem przychodzi mądrość.
Jeśli chcesz wiedzieć, to pomógł mi naprawdę niezwykły Pokemon.
Możemy się domyślać, że chodzi tutaj o Enamorusa, który przetransportował Cogitę do Shrouded Ruins z miejsca jej stacjonowania. Wiemy to z omówionej wcześniej sceny, gdy kobieta przedstawiła graczowi legendarnego Pokemona i mówiła, że przy jego pomocy przemierza Hisui. Po otrzymaniu czerwonego łańcucha Cogita wypowiada następujące słowa.
A więc to prawda. Przymierze, jakie nasz lud przekazywał z pokolenia na pokolenie, zostało dotrzymane. Wreszcie uwolniłam się od tego ciężaru.
Cogita sama przyznaje, że jej przodkowie przekazali jej wytyczne odnośnie sytuacji, w której doszłoby do kryzysu i pojawiłby się, cytuję, zagubiony w czasie i przestrzeni. Wygląda na to, że misja, jaką ma wykonać kobieta, trzyma ją na tym świecie i nie pozwala jej odejść. Wróćmy jeszcze raz do dialogu Cogity, gdy złapaliśmy Enamorusa.
Ty, Enamorus i jej bracia macie coś wspólnego. Wszyscy macie tendencję do mieszania w garnku życia. Nie zrozumcie mnie źle. Mam na myśli coś pozytywnego. Gdyby wszystko było proste, jaki sens miałoby tak długie życie?
Poetyckie wyrażenie mieszania w garnku życia tylko potwierdza tezę, że autorką starych wersetów jest Cogita. Jednak to jeszcze nie wszystko. Po omówionej wypowiedzi kobieta cytuje wiernie początek Old Verse o numerze 12 i pyta gracza, czy tak brzmiał ten werset. Po czym stwierdza, że przekazała graczowi wszystko, co miało się wydarzyć. To, jak potoczy się dalej historia, będzie zależeć jedynie od gracza. Myślę, że dostarczyłem dość dowodów, żeby stwierdzić, że autorką starych wersetów była Cogita, a więc można ją zaliczyć do członków starożytnego ludu Celestica. Padła również z mojej strony odważna hipoteza o nieśmiertelności Cogity i zaraz wszystko wyjaśnię, a pomoże mi w tym Old Verse o numerze 14.
O ty, który mieszkasz na krańcu świata, znam twoje życzenie. Jest ono również moim życzeniem. Mój ukochany odszedł ode mnie, odszedł w miejsce, do którego nie mogę dotrzeć. Moi dawni towarzysze zostawili mnie. Ich twarze zbladły w minionych dniach. Wciąż kurczowo trzymam w ramionach to beznadziejne marzenie. Marzenie o tym, byśmy się kiedyś spotkali. O ty, który mieszkasz na dalekim krańcu świata, znam twoje życzenie. Jest ono także moim życzeniem. Lecz nasze są chłodne i niekończące się zimowe dni, ogrzewane jedynie zamkniętymi wspomnieniami.
Cogita w poemacie zwraca się do Arceusa. Twierdzi, że oboje mają to samo życzenie. Jakie? Uważam, że oboje nie chcą być samotni. Arceus jest sam w swoim wymiarze, a Cogita została osamotniona wewnątrz małego obozowiska. Autorka stwierdza, że jej ukochany odszedł od niej do miejsca, którego ona nie może osiągnąć. Chodzi prawdopodobnie o region wykraczający poza Hisui, a wiemy, że Cogita musiała w nim stacjonować do momentu wypełnienia obowiązku z przekazaniem zagubionemu wskazówek, aby zapobiec zagładzie Hisui.
Jednak mam jeszcze jedną interpretację. Jej ukochany po prostu umarł ze starości, a z racji postawionej tezy o nieśmiertelności Cogity po prostu odszedł, jak wskazuje akapit poematu. W dalszej części dostajemy także informację o śmierci jej towarzyszy, co potwierdza stwierdzenie, że ich twarze zbledły, a doszło do tego zaledwie kilka dni przed napisaniem tego tekstu. W kolejnym akapicie mamy potwierdzenie mojej tezy o samotności, bo Cogita marzy o ponownym spotkaniu z bliskimi. Niestety jest to aktualnie niemożliwe, bo jest nieśmiertelna, ale mimo tego wierzy, że spełni swoją misję i zostanie uwolniona od daru lub, jak kto woli, klątwy nieśmiertelności. Z racji tego, że została sama, postanowiła uzewnętrznić swój smutek w formie tego poematu. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że Cogita nosi cały czas żałobę po zmarłych. Za każdym razem, gdy ją spotykamy, to jej suknia jest koloru czarnego. Ktoś mógłby powiedzieć, że to przypadek, ale gdy wejdziemy do jej namiotu, to każda z posiadanych przez nią sukienek jest koloru czarnego. Tutaj musimy zadać pytanie, dlaczego doszło do zredukowania dominującego ludu w Hisui, którym był Celestica? Moja hipoteza związana jest z Giratiną i wygnaniem Pokemona do odwrotnego wymiaru przez Arceusa. Spieszę z wyjaśnieniami. Wiemy, że na początku był Arceus, który stworzył Dialgę i Palkię, czyli byty odpowiedzialne za czas i przestrzeń. Przemilczany przez wielu był także fakt stworzenia trzeciego bytu, którym był Giratina, odpowiedzialny za antymaterię. Wiemy także o powołaniu do życia trzech strażników jeziora, które odpowiedzialne były za stronę duchową. Ludzie dzięki nim zostali obdarowani inteligencją, emocjami i siłą woli, a dowiadujemy się tego z Old Verse o numerze 6. Ludzie, mimo darów, jakie otrzymali od strażników jeziora, nadal byli bezbronni wobec dzikich Pokemonów, o czym wspomina Old Verse numer 3. Jednak Arceus nie pozostawił człowieka samego sobie. Zesłał 10 piorunów, które trafiły w 10 Pokemonów, a te zwróciły się w stronę 10 słabych ludzi i stały się ich protektorami. Wnioskuję, że po tych wydarzeniach powstała świątynia na szczycie góry Coronet, ponieważ ludzie chcieli upamiętnić fakt pobłogosławienia Pokemonów przez Arceusa i podziękować mu za protektorat, o czym wspomina stary werset o numerze 11. Opisuje wzniesienie kamieni na szczyt góry i wykucie sylwetek 10 Pokemonów, których Arceus oświecił swoim światłem. Póki co historia wygląda obiecująco i mamy sielankowe życie między ludźmi a Pokemonami, co zostało opisane w Old Verse o numerze 19. Jednak czujnemu widzowi coś tu nie pasuje, przecież gdy zaczynamy przygodę w Hisui, to ludzie i Pokemony są wobec siebie nieufni i dochodzi nawet do ataków dzikich Pokemonów na ludzi, a ci obawiają się jakiegokolwiek kontaktu. Jak do tego doszło? We współczesnym Sinnoh, w bibliotece Kanaval City, możemy znaleźć interesujący mit, który tłumaczy genezę tego konfliktu. Opowiada o młodym i niedojrzałym człowieku, który wszedł w posiadanie miecza. Przy jego pomocy bez namysłu i zawahania zabijał Pokemony, które dawały mu pożywienie.
Wiemy, że w tym uniwersum istnieją Pokemony, które same potrafią produkować jedzenie. Chociażby Combee zbierająca nektar kwiatowy i wytwarzająca miód, czy Miltank, od którego ludzie pozyskują mleko. Mit dostarcza nam także informację o tym, że ludzie jedli mięso Pokemonów. Młody człowiek w swojej głupocie zabijał także te, które niekoniecznie nadawały się do spożycia, ale za to potrafiły same obdarowywać produktami. Ekosystem został zaburzony, a w kolejnych latach liczba Pokemonów zaczęła maleć, a spiżarnie opustoszały. Młody człowiek postanowił więc ruszyć w poszukiwaniu jakiegokolwiek Pokemona. W końcu trafił na jednego z nich i zapytał, dlaczego się ukrywasz? Na co Pokemon odpowiedział, że jeżeli człowiek nosi swój miecz, by wyrządzić krzywdę Pokemonom, to musi pobrać opłatę od ludzi, by chronić swój gatunek, za co przeprasza. Wnioskuję, że chodzi tutaj o spotkanie Giratiny przez młodego człowieka, a wspomniana opłata to po prostu odebranie życia ludziom w celu ochrony Pokemonów przed całkowitą zagładą. Po tych słowach człowiek przejrzał na oczy, że był dzikusem. Błagał o wybaczenie i odrzucił swój miecz, łamiąc go. Niestety, było już za późno. Pokemon zniknął, udając się do miejsca niemożliwego do zobaczenia, a więc wnioskuję, że do swojego wymiaru. Możecie w tym momencie zakwestionować moją teorię, bo przecież to tylko mit i znalazł się w czasach współczesnych, kiedy region nazywał się już Sinnoh. Jednak dowodów z czasów istnienia Hisui na temat tego, że ludzie jedli Pokemony, dostarcza nam Old Verse o numerze 9. Wspomina o dryfujących po rzece kościach Pokemonów i o tym, że autorka wrzucała je do wody. Robiła to zapewne, żeby pozbyć się wszechobecnych szkieletów zalewających Hisui po niechlubnych czynach młodego człowieka opisanych w micie. Dla jednej osoby, w dodatku kobiety, byłoby bardzo ciężko zakopać je wszystkie w ziemi, dlatego zdecydowała się na wrzucanie ich do wody. Ostatni akapit wspomina, że wraz z kolejnymi wrzuconymi kośćmi zostaje zabrana drzazga z jej serca, co świadczy o tym, że kobieta odczuwa ból i smutek z sytuacji, jaka wydarzyła się Pokemonom. Domniemam, że wraz z zanikaniem Pokemonów zaczynało brakować jedzenia, ludzie głodowali, a dodatkowo Giratina postanowił dokonać zemsty na ludności Celestica i zaatakował ich miasta, by przywrócić balans między Pokemonami a ludźmi. Od tego momentu ludzie i Pokemony są wobec siebie nieufni i dochodzi między nimi do aktów agresji. Skutki działań Giratiny możemy zaobserwować, przemierzając liczne zrujnowane miasta na terenie Hisui. Po masakrze dokonanej przez Pokemona ludzie chcieli wymazać jego istnienie z kart historii, o czym świadczy fakt zniszczonego pomnika Giratiny na wyżynie Coronet i pozostawionych jedynie posągach Palki i Dialgi. Fakt ten ma także potwierdzenie w grze Pokémon Platinum, kiedy to Cynthia wspomina o tym, że obok Dialgi i Palki został stworzony równie potężny Pokémon, którego imię nigdy nie miało zostać wypowiedziane, a chodzi o Giratinę.
Finalnie Arceus, widząc masakrę, jakiej dokonał Giratina na ludności Celestica, postanowił wygnać go do zniekształconego wymiaru w ramach kary. Potwierdzenie tego faktu dostajemy w licznych wpisach w Pokédexie o tym, że został on wygnany za przemoc. Jakby tego było mało, mamy jeszcze Old Verse o numerze 20. Wspomina on o tym, że kiedyś nad ludem Celestica świeciło słońce. Teraz są pogrążeni w smutku i ciemności. Ludzie w popłochu uciekają, opuszczają swoje domy i zostawiają ziemię na pastwę losu. Przejdźmy teraz do miejsc skojarzonych z ludem Celestica. Pierwsze to miejsce związane z Noble Pokemon, których jest łącznie 10. Analizując ich pozostałości, musiały być to małe kapliczki z charakterystycznymi kolumnami, areną walki i ołtarzem służącym do pozostawiania posiłków dla Noble Pokemon. Z Old Verse o numerze 4 dowiadujemy się, że ludzie w podziękowaniu za protektorat Noble Pokemon wypełniają naczynia czystą wodą i wybornym posiłkiem. W wersecie mamy także informację o tym, że naczynia przetrwają próbę czasu, co również jest prawdą, bo widzimy je w grze Pokemon Legend Arceus. Od czasów opisanych w Old Verse zmieniły się dwie rzeczy. Pierwsza to fakt, że pierwotne Noble Pokemon odeszły z tego świata, a następnie obowiązki przejęły ich dzieci. Druga rzecz to fakt, że opiekunami Noble Pokemon są teraz członkowie klanu Perły i Diamentu, a nie ludzie Celestica, którzy zniknęli z Hisui, o czym wspomniałem wcześniej. Kolejną lokalizacją jest Crimson Mirelands. Na jego terenie między Golden Lowlands i Gapchow Bog znajdowało się prawdopodobnie jedno z największych miast ludu Celestica, czego dowodem są rozległe pozostałości po kolumnach, bramach i budynkach, a wszystko skoncentrowane jest na podmokłych terenach, które kiedyś mogły pełnić rolę małych jezior, teraz mamy tam tylko bagna. Crimson Mirelands zawiera również kolejne interesujące miejsce, w którym, jak domniemam, za czasów świetności ludu Celestica istniała świątynia, a mowa o Shrouded Ruins. Według fabuły gry i analizy hieroglifów w niej się znajdujących, zakładam, że była ona poświęcona trzem strażnikom jezior oraz podziękowaniu Arceusowi za dar ich stworzenia. Przy okazji zachęcam do obejrzenia filmu na moim kanale o hieroglifach, jakie możemy spotkać na terenie Hisui, ale nie tylko, bo również w Muzeum Lumiose City pojawiła się całkiem nowa, nigdy dotąd niewidziana tablica z unikalną kombinacją symboli. Trzecią interesującą lokalizacją na terenie Crimson Mireland jest Solecon Ruins, czyli wyryty w skale tunel prowadzący do komory, w której nie ma nic poza tablicą z pismem Unknown, które zawiera napis: Każde życie styka się z innym życiem, by stworzyć coś nowego i żywego.
Przechodzimy do kolejnego rejonu, którym jest Cobalt Coastlands. Tutaj mamy jedynie małą ukrytą wewnątrz jaskini świątynię, która najwyraźniej była poświęcona Giratinie, bo po wydarzeniach z Endgame'u właśnie tam spotykamy wygnańca. Drugą lokalizacją jest wulkaniczna wyspa, gdzie pozostał jedynie ołtarz poświęcony Noble Arcanine. Kolejnym okazałym budynkiem jest Snow Point Temple, czyli świątynia poświęcona Regigigasowi i wielu z Was mogłoby przypuszczać, że niekoniecznie została wybudowana przez lud Celestica, ale prawda jest taka, że była. Potwierdzeniem tego faktu są hieroglify znajdujące się wewnątrz budynku, które zawierają przepowiednię dotyczącą losów Hisui. Przechodzimy do najbardziej interesującej części regionu, czyli Coronet. Na pierwsze ruiny trafiamy w Heavenward Lookout, czyli tłumacząc na język polski, punkt widokowy ku niebu. Według mnie budynek nie był obiektem kultu, a jedynie zakładem kamieniarskim, gdzie wykuwano z kamienia pomniki, czego dowodem mogą być pozostałości dwóch posągów przedstawiających Probopass i Lickilicky. Dlaczego tak uważam? Bo niedaleko znajduje się kamieniołom nazwany Ancient Quarry, którego kamienne bloki posłużyły do budowy świątyni na górze Coronet. Jakby tego było mało, mamy jeszcze Old Verse o numerze 11, który jasno wspomina o tym, że ludzie Celestica wznieśli na szczyt góry kamień i wykuli z niego 10 posągów w kształcie Noble Pokemonów. Idąc dalej, trafiamy na interesującą lokalizację, a mowa o Celestica Ruins. Mogło być to małe miasto u podnóża góry Coronet, jednak moja teoria jest inna. Uważam, że była to świątynia poświęcona Dialdze i Palki. Wspinając się ku górze w kierunku Moonview Arena dostrzegamy ruiny długiego budynku, który mi osobiście przypomina świątynię Apollina w Delfach. W jej wnętrzu kiedyś znajdował się posąg Giratiny, jednak jest on kompletnie zniszczony, co mogło być efektem wydarzeń związanych z Pokemonem i ludem Celestica, o których wspomniałem wcześniej. Więcej o zniszczonym posągu i Giratinie mówi nam sam Volo, który zawarł z tym Pokemonem przymierze, więc wnioskuję, że jest dobrze poinformowany. Potwierdza on fakt, że Giratina był traktowany na równi z Dialgą i Palkią oraz fakt, że Pokemon został wygnany za swoją przemoc, jednak nie mamy tutaj informacji wobec kogo, kiedy to zaszło i jaka była cała historia. Nie bez powodu wspominam o Volo. Jest on niezwykle tajemniczą postacią, która skontaktowała się z Giratiną, obdarzyła Pokemona mocą, jakiej ten potrzebował, by stawić czoła Arceusowi i otworzyć szczelinę czasoprzestrzenną, by doprowadzić Dialgę i Palkię do szaleństwa, aby finalnie wywabić stworzyciela ze swojego wymiaru. Jednak dopiero to, co powiedział później, jest najistotniejsze. A mianowicie Volo stwierdza, że krew starożytnego ludu Sinnoh płynie w jego żyłach i zadaje pytanie retoryczne, czego mu w takim razie brakuje, by spotkać się z Arceusem.
Na koniec Volo mówi, że pewnego dnia rozwiąże każdą zagadkę związaną z legendarnymi Pokemonami Hisui. Wtedy stanie przed Arceusem i podbije go, niezależnie ile lat, ile dekad, ile wieków mu to zajmie. Analizując fakty, możemy stwierdzić, że Volo jest kolejnym pozostającym przy życiu przedstawicielem ludu Celestica obok Cogity i najwyraźniej również jest skazany na bycie nieśmiertelnym, bo stwierdzenie o ilości lat, dekad i wieków, jakie upłyną, by stanął przed Arceusem, są zdumiewające tak samo jak stwierdzenie o jego pochodzeniu. Mamy również podobieństwo w wyglądzie dwóch postaci. Obydwoje posiadają blond włosy i szare oczy. Warto wspomnieć także o ich olbrzymiej wiedzy dotyczącej legend i historii Hisui oraz pasji do ich odkrywania. Na koniec pod rozwagę zostawiam wam scenę z dodatku Mega Dimension do gry Pokemon Legends ZA. Ansha wraz z Koriną i graczem udają się do Muzeum Lumiose City i zatrzymują się przed obrazem świątyni Sinnoh. Ansha zadaje pytanie, co jeśli znaleźliby sekcję Hyperspace, która ponownie złożyłaby tą świątynię w całość? Czy Pokemon, którego poszukuje, mógłby się tam pojawić? Oczywiście wiemy, że dziewczynce chodzi o legendarnego Rayquaza, a Korina odpowiada, że ciężko powiedzieć, ale jeśli ten Pokemon miałby coś do zrobienia z tą świątynią, to możliwe, że taki Hyperspace by się pojawił. Czy będzie nam dane powrócić do Hisui w drugiej części dodatku Mega Dimension planowanej na rok 2026? Dajcie znać w komentarzach. Koniecznie zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał, by nie przegapić kolejnych pokemonowych nowości. Cześć!